O planach budowy przystanku kolejowego Pabianice Północ mówiono w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku. Jego budowę zapowiadano w ramach przewidzianego do współfinansowania ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego projektu pod nazwą Budowa zintegrowanych węzłów multimodalnych wraz z budową i przebudową przystanków kolejowych na terenie województwa łódzkiego. Po niemal dwóch latach spółka P K P Polskie Linie Kolejowe ogłosiła przetarg na zaprojektowanie i wybudowanie przystanku osobowego Pabianice Północ przy ulicy Lutomierskiej po zachodniej stronie przejazdu kolejowego. W ramach tej inwestycji mają zostać wybudowane dwa perony kolejowe o długości stu pięćdziesięciu metrów, jeden w kierunku Łodzi, drugi w stronę Sieradza, na których znaleźć się mają ławki, wiaty, gabloty, system oznakowania i inne elementy małej architektury. Do przystanku Pabianice Północ zaplanowano piesze dojścia z ulicy Karniszewickiej, Lutomierskiej, Partyzanckiej i Szynkielewskiej. Firma, która wygra przetarg, wybuduje również mały parking przy ulicy Karniszewickiej oraz ustawi stojaki dla rowerów. Potencjalni wykonawcy mają czas na składanie ofert do siedemnastego kwietnia. Zwycięzca przetargu będzie musiał zrealizować inwestycje w czasie trzydziestu trzech miesięcy od podpisania umowy. Teoretycznie, jeśli nie będzie żadnych nieprzewidzianych przeszkód, to z przystanku Pabianice Północ będziemy mogli korzystać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wybudowanie przystanku kolejowego, o które zabiegały władze Pabianic, ma podnieść wartość terenów inwestycyjnych przy ulicy Lutomierskiej. Przypomnijmy, że w przyszłym roku za zajezdnią M Z K ma powstać ponad sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni magazynowej Panattoni Europe. Dzięki nowemu przystankowi tereny przy ulicy Lutomierskiej będą nie tylko bardzo dobrze skomunikowane drogowo, sąsiedztwo S czternaście, ale także kolejowo, co zapewni dogodny dojazd pracowników z Łodzi i od strony Sieradza. Poprawi się dostępność kolei w mieście. W zasięgu jednego kilometra od nowego przystanku mieszka sporo pabianiczan. Odległość do ulicy Zamkowej wyniesie siedemset metrów. Przystanek Pabianice Północ to jedno. Druga kwestia, która przewija się od wielu lat, to bezkolizyjny przejazd pod torami na ulicy Lutomierskiej. Władze Pabianic wnioskują, aby Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wspólnie z P K P P L K zrealizowała tę inwestycję, która rozładowałaby ruch na przejeździe kolejowym. W lutym Departament Dróg Publicznych Ministerstwa Infrastruktury powiadomił prezydenta Grzegorza Mackiewicza, że podjęto działania mające na celu przebudowę i usprawnienie ruchu w rejonie przejazdu kolejowego w ciągu drogi krajowej numer siedemdziesiąt jeden. Jak informuje ministerstwo, przygotowywana jest inwestycja, która ma na celu budowę nowego odcinka drogi krajowej numer siedemdziesiąt jeden w nowym śladzie ulicy Lutomierskiej od skrzyżowania z ulicą Partyzancką do włączenia w stary ślad za tunelem wraz z budową tunelu pod torami kolejowymi oraz budowę dojazdów do dróg gminnych.
Resort dodaje, że w chwili obecnej trwają prace w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad mające na celu uszczegółowienie zakresu i harmonogramu realizacji zadania oraz struktury jego finansowania. W związku z tym dwudziestego siódmego lutego władze miasta wystąpiły do łódzkiego oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad o przekazanie do wiadomości harmonogramu prac przy przebudowie drogi krajowej siedemdziesiąt jeden. Odpowiedź póki co nie nadeszła. Partia Wiosna Roberta Biedronia rozpoczęła wiosenne porządki. Pod tym hasłem kryje się akcja zmierzająca do jawności zarobków urzędników. Pisma składane są na podstawie przepisów o dostępie do informacji publicznej. Pierwszą firmą, którą odwiedzili przedstawiciele Wiosny, był Zakład Energetyki Cieplnej.
Złożyliśmy wniosek o udostępnienie informacji publicznej. Chcemy dowiedzieć się, czy w pabianickich urzędach, w powiecie, w urzędach gminnych, w spółkach miejskich też są Misiewicze, rusycystki, asystentki, czy kierownicy basenów jonizujący wodę. Uważamy, że najwyższy czas, żeby Polki i Polacy dowiedzieli się, jak wydawane są ich pieniądze.
Przy okazji złożenia wniosku dowiemy się, jakie są płace w publicznych spółkach. Dowiemy się też, czy nie dochodzi do nierówności płac kobiet i mężczyzn, ponieważ wbrew pozorom to właśnie spółka Skarbu Państwa dochodzi do nierówności płac w zakresie tej samej pracy, tych samych obowiązków, jeśli chodzi o kobiety i mężczyzny.
Kwestia nierówności płac, mówiąc potocznie, wyszła na jaw po złożeniu takiego wniosku w Słupsku, podaje przykład Wiktor Idzikowski.
Robert Biedroń pokazał, że da się pokazać, na jakim stanowisku jakie są pensje i z tego wyszło też interesujące informacje. Na przykład okazało się, że w szkołach w Słupsku katecheci średnio zarabiają więcej niż nauczyciele innych przedmiotów.
Mamy plany, jak rozwiązać problem wysokości płac i jednakowego traktowania pracowników na tych samych stanowiskach oraz samego zatrudniania urzędników.
Aby wszystko było tak, jak należy. Przede, należy wprowadzić e, konkursy na stanowiska, tak aby ludzie, którzy tam zasiadają, e, nie dostawali się tam poprzez nepotyzm czy poprzez znajomości, a poprzez e, swoje kwalifikacje. E, tak właśnie zrobiono w Słupsku. Tak będziemy działać w całym kraju. Będą, będziemy organizować konkursy, znaczy nie my, chcemy, żeby, żeby na ważne stanowiska publiczne organizowane były konkursy, organi- transmitowane w internecie, na żywo, żeby były zdawane egzaminy przed, kom- przed komisjami, w których nie będą zasiadali politycy.
To, że pierwsze pismo złożono w Zakładzie Energetyki Cieplnej w Pabianicach, o niczym nie świadczy, mówił podczas briefingu Michał Pietrzak, koordynator partii w powiecie pabianickim.
To nie świadczy, że nasz Zakład Energetyki Cieplnej ma czego się bać. Mamy wręcz nadzieję, że w powiecie pabianickim wszystko jest w porządku i że właśnie w ten sposób to zobaczymy.
Oprócz Z E C u członkowie Wiosny dotarli z wnioskami albo bezpośrednio, albo za pośrednictwem poczty elektronicznej również do innych instytucji w powiecie pabianickim korzystających z publicznych pieniędzy. Na liście znalazły się między innymi Starostwo Powiatowe, Urząd Miejski, wszystkie urzędy gmin naszego powiatu, M Z K, Z W I K i Pabianickie Centrum Medyczne.
Uczniowie z pięciu szkół z miasta i powiatu pabianickiego wzięli udział w powiatowych eliminacjach konkursu dla uczniów szkół średnich województwa łódzkiego o Puchar Komendanta Wojewódzkiego Policji. Składał się on z testu wiedzy i testu sprawności fizycznej, wzorowanych na testach, jakie przechodzą kandydaci do służby w policji.
Test zawiera przede wszystkim pytania dotyczące naszego resortu, naszej pracy, naszej służby, wykonywania naszych obowiązków, ale także konstytucji i wiedzy ogólnej.
Test składał się z trzydziestu pytań. Na jego rozwiązanie czteroosobowe drużyny miały trzydzieści minut.
Każdy test jest praktycznie zawsze trudny, jak się nie zna odpowiedzi. Generalnie na niektóre pytania znaliśmy odpowiedź i od razu zaznaczyliśmy, ale na niektóre pytania musieliśmy trochę pogłówkować, ale koniec końców chyba dobrze nam poszło na tym teście wiedzy.
A nad którymi trzeba było się tak więcej zastanowić dłużej?
U, na pewno, na pewno zastanawialiśmy się na prostym pytaniu. E, pytanie odnosiło się o przyczepę do samochodu i tak główkowaliśmy z jakieś, nie wiem, może trzy minuty na tym pytaniu, a to było bardzo łatwe pytanie.
Ciężar auta z przyczepą lekką, ile może przekraczać najwięcej. I były tam pytania, odpowiedzi siedemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt, więc wszystko było podobne mniej więcej, a siedemset pięćdziesiąt.
Później przyszedł czas na tor sprawności fizycznej, który dla uczniów został nieco okrojony, ponieważ kandydaci do służby w policji muszą pokonać bardziej rozbudowaną jego wersję.
Jest on zbliżony do tego, do tego głównego naszego toru sprawności fizycznej. Jest to sprawdzenie przede wszystkim zwinności, gibkości, skoczności, no a także wytrzymałości takich kandydatów, bo jest ukierunkowany na konkretne partie. W związku z tym ułożenie go w takim, w takim, a nie innym teraz tutaj rozłożeniu powoduje to, że te pewne elementy się męczą. Tak jak policjant nawet podczas gonienia niebezpiecznego przestępcy albo jakiegoś sprawcy musi również być sprawny i, i przygotowujemy młodzież do tego, z czym ta służba wiąże się u nas.
Poszczególne etapy testu sprawności fizycznej, zwracając uwagę na prawidłowość wykonywania ćwiczeń, zostały omówione tuż przed rozpoczęciem konkursu. Wszystkie elementy toru należało wykonać poprawnie i na czas. Za popełnione błędy naliczano punkty ujemne.
Na przykład za y, przekroczenie linii podczas wykonywania rzutu piłką lekarską na odległość pięć metrów, przewrócenie pachołka podczas y, przeskoku, y, czy elementu skrzyni, albo nieprzekroczenie jakichś elementów linii.
Czyli właśnie takie szczególiki, na które zdecydowanie zwracamy uwagę.
Do rywalizacji wedle zasad fair play zagrzewali młodzież kibice, ich szkolni koledzy i koleżanki.
Tor przeszkód nie jest jakoś bardzo wymagający moim zdaniem, ale da się pomylić, tak jak ja zrobiłem, że od razu poszedłem na płotki, zacząłem skakać, bo nie zauważyłem piłki, bo i też troszeczkę było wszystko tak blisko siebie i wyszło jak wyszło. Tak.
Któryś element sprawił trudność?
E, Mi chyba płotki najbardziej, <laughs> dlatego wolałam je przejść. E, No i nie spojrzałam na linię, e, rzucając piłkę i to też był mój błąd. No, no ale to tak chaotycznie szybko chciałam i...
Ale póki co macie pierwsze miejsce do tej pory, tak?
Tak, póki co na razie pierwsze miejsce i mam nadzieję, że się utrzyma.
Niestety drużynie zespołu szkół numer dwa nie udało się utrzymać pierwszego miejsca za pokonanie toru przeszkód. W ogólnej punktacji najlepszą drużyną okazała się ekipa zespołu szkół numer trzy. Uczniowie tej szkoły reprezentować będą nasz powiat w finale wojewódzkim i powalczą o Puchar Komendanta Wojewódzkiego Policji w Łodzi jedenastego kwietnia. Drugie miejsce zajęli uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego, a na trzecim miejscu podium uplasowali się uczniowie zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. Wszystkie trzy drużyny otrzymały nagrody. Celem konkursu, którego powiatowe eliminacje w naszym mieście odbyły się po raz drugi, było między innymi popularyzowanie zasad poszanowania i przestrzegania przepisów prawa, promowanie służby w policji, a także propagowanie zasad fair play podczas rywalizacji sportowej oraz w trakcie kibicowania. Policjanci zapraszają również do udziału w innym sportowym przedsięwzięciu, projekcie Pan Gliniarz, który odbędzie się we wtorek dwudziestego szóstego marca również w powiatowej hali sportowej.
Plan Gliniarz, kolejny etap, jest to już trzeci z pięciu, które będziemy realizowali na terenie całego garnizonu. Robimy go przede wszystkim dla ludzi, którzy mają minimum rok stażu w zakresie sztuk walki, zarówno w stójkowych, jak i w parterowych elementach. Przynajmniej oczywiście to siedemnaście lat, aby, aby można było w tym wziąć udział. Wszystkich pasjonatów, czy uczniów szkół średnich, czy studentów, czy nawet osoby z zewnątrz, oczywiście też funkcjonariuszy policji i pracowników cywilnych policji zapraszamy do tego, do tego planu. Zajęcia są darmowe, w związku z tym można jeszcze się do nich spokojnie dołączyć, wchodząc na naszą stronę Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, wypełniając stosowny formularz, przesyłając do nas. I tutaj już od trzynastej dwudziestego szóstego do godziny piętnastej będziemy działali. Mamy masę fajnych ludzi, którzy uczestniczą w tym projekcie, zarówno osób, które są nie w naszym resorcie, jak i, jak i takich, którzy, którzy są pasjonatami i no być może kiedyś do nas dołączą, tak? Chcemy pokazać też to, że świetnie się tym bawimy, że mamy ludzi z ogromną pasją, z ogromnym sercem i owocami tego całego działania, wszystkich tych naszych zajęć będzie policyjna gala sztuk walki, którą po raz pierwszy będziemy organizowali na terenie Łodzi.
Informacje dotyczące zarówno projektu, jak i zapisów są dostępne na stronach internetowych Komendy Wojewódzkiej oraz Powiatowej Policji.
Fotografowanie daje jej mnóstwo radości i szczęścia. Każde zrobione zdjęcie to satysfakcja i przyjemność. Tak o swoim zainteresowaniu mówi Aleksandra Janeta, autorka zdjęć, które zaprezentowała na debiutanckiej wystawie w galerii G G G Osiedlowego Domu Kultury Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Łaskiej. Ola tajniki fotografii poznaje od kilku lat. Na początku trafiła na zajęcia sekcji fotograficznej do Miejskiego Ośrodka Kultury, później do grupy fotograficznej działającej właśnie w Odeku. Jej instruktorem jest Krzysztof Dumka.
Czego się nauczyłam? No właśnie, wychwytywania. A jak jesteśmy na zajęciach, to jeszcze mamy y, ze światłami, operujemy światłami. I twarzyczkę uczymy się opalać raz tak, raz tak, w takim, w takim nastroju.
Autorka wystawy zatytułowanej Obrazy Oli na co dzień jest bardzo pogodną, wesołą i optymistycznie nastawioną do życia osobą, stąd zdjęcia, jakie robi, odzwierciedlają jej pozytywne nastawienie do życia oraz emocje i uczucia, jakimi się w życiu kieruje. Na wystawie dwudziestu fotografii zobaczymy przyrodę, która nas otacza, kwiaty, które rosną u niej na działce oraz ogólnie Pabianice, jej ukochane miasto. Są też portrety osób robione podczas zajęć oraz zdjęcia z imprez kulturalnych, w których Aleksandra Janeta bardzo często uczestniczy. Gros z nich została zrobiona w Miejskim Ośrodku Kultury, ponieważ jest to miejsce, które Ola darzy wyjątkową sympatią.
Moje prace wystawiłam z myślą o Miejskim Ośrodku Kultury, bo jestem zżyta z nim od już wielu lat. No i głęboko dużo serca wkładam w to, w to uczestnictwo i staram się wspierać wszystkich, którzy występują na scenie.
Sztuka rozwija człowieka, mówi Aleksandra Janeta, dlatego bardzo chętnie chodzi na różnego rodzaju zajęcia do moku. Oprócz fotografii interesuje się plastyką i teatrem. Na co dzień jest uczestniczką warsztatu terapii zajęciowej, gdzie również odnajduje się w kilku dziedzinach sztuki.
Ola to jest wszechstronna kobieta, która ma wiele pasji. Uwielbia storczyki i kocha świat i kocha ludzi. I wszystko, co robi, robi z prawdziwą pasją. I to jest to, czego nam często brakuje w każdym codziennym życiu. Także nie dziwię się, co Państwo tutaj mówili, tak. Bo wszystko, co powiedzieliście, jest czystą prawdą na temat Oli. My jesteśmy bardzo dumni z Ciebie, Ola, że pomimo tego, że w W T Z śmigasz obrazy jeden za drugim, piszesz gazetkę, robisz wywiady w telewizji, to jeszcze kolejne pasje odkrywasz i pokazujesz wszystkim, że można. Także bardzo jesteśmy dumni.
Otwarcie wystawy uatrakcyjnił mały akcent muzyczny. Ola Janeta do wspólnego występu zaprosiła Elżbietę Ciąpkę, również aktywną uczestniczkę zajęć artystycznych w Miejskim Ośrodku Kultury. W ich krótkim programie artystycznym znalazła się między innymi znana piosenka Andrzeja Rybińskiego, w myśl tytułu której, jak powiedziała pani Elżbieta, spełniajmy swoje marzenia, rozwijajmy swoje pasje, nie licząc godzin i lat.
Nie liczę godzin i lat, To życie mija, nie ja, z kilku dni w morzu dat, własny swój znaczy ślad, własny świat.
Wystawę w Galerii G G G można oglądać do piątego kwietnia. Tymczasem na relacje z tego wydarzenia zapraszamy do programu Galerie Pabianic we wtorek dziewiętnastego marca. W ciągu ośmiu edycji Pabianickiego Półmaratonu trasę przebiegło sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osób, w tym tysiąc dwieście dziesięć kobiet. Rekord frekwencji padł w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy to na mecie stawiło się tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć biegaczy. Jak będzie w tym roku, dwudziestego czwartego marca, podczas dziewiątej edycji tego biegowego święta w mieście?
Ciężko jeszcze powiedzieć, bo zapisy nadal trwają. Wprawdzie zatrzymaliśmy już zapisy internetowe. Na tę chwilę jest zapisanych ponad tysiąc pięćset osób. Natomiast trwają jeszcze zapisy normalne, czyli można w dniu półmaratonu i dzień wcześniej, wtedy kiedy otwarte jest biuro, przyjść i się zapisać. Mamy jeszcze dodatkowych sto miejsc dla tych, którzy zapomnieli albo jeszcze, nie wiem, wpadli na ten pomysł, że jednak przebiegną dwadzieścia jeden kilometrów. Także zapraszamy jeszcze setkę zapominalskich. Natomiast y, myślę, że około tysiąca trzystu osób pobiegnie na pewno.
Biegacze wystartują o godzinie jedenastej. Wraz z nimi wybiegną także uczestnicy biegu na pięć kilometrów. Dystans ten przeznaczony jest dla tych, którzy z jakiegoś powodu nie czują się na siłach przebiec dwudziestu jeden kilometrów, a chcą również poczuć te niesamowite emocje, jakie pojawiają się tuż przed startem i będą im towarzyszyć przez pierwsze kilometry. Biegacze w pewnym momencie odłączą się od półmaratończyków i pobiegną wyłącznie ulicami miasta. Obecnie udział w biegu zadeklarowało dwustu zawodników. Zapisać może się jeszcze dwadzieścia osób. W tym roku, jak przyznaje organizator, na pewno padł rekord, jeśli chodzi o uczestników drugiej imprezy towarzyszącej Pabianickiego Półmaratoniku.
W ubiegłych latach małych zawodników było około czterystu. W tym roku możemy powiedzieć, że sześćset czterdzieści dzieci stanie na mecie. Są to dzieci w różnym wieku, od szóstego do piętnastego roku życia. No, biegną. Myślę, że to będzie ogromna atmosfera. Zapraszamy oczywiście z dziećmi wszystkich, wszystkich rodziców, babcie, dziadków, po to, żebyśmy wszyscy mogli przeżyć to wielkie święto sportu.
Początek zmagań najmłodszych o godzinie dziewiątej. Godzinę później na ulicy Kilińskiego wystartują panie na szpilkach.
Jest taki bieg dla pań, który jest od wielu lat z nami. Dla pań, które są odważne, mają do siebie ogromny dystans, a przede wszystkim umiejętności biegania w szpilkach, chociaż myślę, że każda kobieta te umiejętności posiada. Bieg na sto metrów, na sto metrów. Wszystkie panie muszą mieć szpilki, odpowiednie stroje. W tym roku współpracujemy z Fundacją Zdrowy Biust, żeby zwrócić uwagę na to, jak ważne są badania I panie jak co roku otrzymają nagrody, statuetki, a szpilka, przypomnę, że musi mieć co najmniej siedem centymetrów.
Kobiety, które chciałyby wystartować w tym towarzyskim biegu, mogą jeszcze zgłosić swój akces. Zrobić to mogą również panowie chcący wystartować w biegu Januszów. Rok temu z powodzeniem odbyła się pierwsza jego edycja. Na starcie pojawiło się ponad dwudziestu odważnych, którym bardzo głośno dopingowała licznie zgromadzona publiczność.
Jest zainteresowanie, ten bieg jest też troszkę inny od wszystkich i mogę powiedzieć, że porównywalny do biegu na szpilkach, bo panowie też muszą być ubrani i muszą być w strojach Janusza, czyli klapki, białe skarpetki, krótkie spodenki, koszulki, reklamówki w rękach i myślę, że dla tych panów to jest nie tylko wyzwanie sportowe, ale także takie przełamanie własnych barier, bo muszą w tym stroju wystąpić przy ogromnej publiczności. Zapisywać się, tak jak już powiedziałam, ciągle można. Bieg jest na dwieście metrów, oczywiście nagrody. Bieg jest trochę wydłużony, bo po ubiegłym roku zauważyliśmy, że no niestety panowie potrzebują trochę dłuższej trasy. Będą mieli trochę dłuższą trasę niż panie w szpilkach, no ale to zrozumiałe. Także zapraszam.
Panowie w klapkach na ulicy Kilińskiego wystartują o godzinie dziesiątej piętnaście. Informacje na temat wszystkich biegów są dostępne na stronie internetowej Pabianickiego Półmaratonu. Tam też znajdują się formularze zgłoszeniowe. Stowarzyszenie Wszystko Gra Pabianice na Pabianickie Święto Biegania zaprasza również kibiców oraz sympatyków tej dyscypliny sportowej. Dziewiąty Pabianicki Półmaraton przygotowywany jest od pół roku przez grupę trzydziestu osób. Podczas imprezy będzie na niej pracowało aż trzystu wolontariuszy.